Ja na jednym z swoich materiałów przeczytałem o zabezpieczeniu ciała folią, owijania ciała folią. O co w tym chodzi? Czemu to ma służyć? W czym to pomaga?
Ja zawsze odpowiadam, bo ludzie też do końca nie wiedzą, z czym to się wiąże i czy tego później nie widać i jak to w zasadzie w praktyce wygląda. Tutaj chodzi o różnego rodzaju przykurcze najczęściej, bo jeżeli ktoś zmarł i ten przykurcz wystąpił, no to najprościej jest, żeby zrobić to naturalnie. Czasami nawet po samym przełamaniu stężenia nie jesteśmy już w stanie tego ciała doprowadzić do takiego stanu, żeby ono wyglądało dobrze na pożegnaniu, bo przykurcze są tak silne, że my nie jesteśmy w stanie zrobić tego nawet tym masażem pośmiertnym, a wiadomo, że jeżeli ktoś wiedział, że ta osoba była w szpitalu i ten przykurcz był, jak on nagle zniknie, to ci ludzie będą dziwnie na nas patrzeć i na pewno będą mieli do nas bardzo dużo pytań i no nic w tym dziwnego, bo jeżeli osoba była w takiej pozycji, a jest nagle pięknie wyprostowana, no to co tam się musiało zadziać, jeżeli oni widzieli tą osobę dzień wcześniej i było zupełnie inaczej.
Cały odcinek Pokoju Przesłuchań obejrzysz na YouTube i Spotify.